Tak, tak, tak.
<laughs>
Tak, tak.
No grzeczne psice. No pobiegać, pobiegajcie.
Dalej, Rituś, biegiem, biegiem.
Biegać, biegać. Go, go.
Dalej, Ritka.
Ksenia?
Biegam.
Dobry psiak.
Biegusiem, Goja. Chodź, biegiem, Rita.
No, biegamy, biegamy.
Goja, biegiem. Ho, ho. Go, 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 go. Go, go, go. A Ksenia, ty nie?
No ona jest tam wiecznie żywa, nie? Teraz spała 2 godziny i pół, ledwo wstała latać. No Ksenia, co? Co? <clears throat> Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Kto się chce bawić? Młoda się nauczyła od starej powarkiwać, wiesz? Już nie jest taka cicha, tylko potrafi zrobić nie?
Rita, nie mrucz. Co jest? Ty też dupę wąchasz? Już się odszykujesz. <laughs>
No co? Grzeczna Ksenia, kochana. Kochane psice, dobre psice, dobre.
Ksenia, grzeczna, podoba się u ciebie, grzeczna.
Ksenia? No, wiesz co, możemy
Chodźcie tu, dziewczyny.
powolutku iść w tamtą stronę.
Tak.